Jesteśmy na Jetpunk. I dzisiaj, jako że pisaliście komentarze, że wow, łatwe, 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 to dzisiaj zrobię sobie jakiekolwiek quizy na Jetpunk. Mogą być trudne, łatwe, nie wiadomo. Więc słuchajcie, tutaj mamy takie quizy. Weźmy sobie największe porty lotnicze w Polsce. I zobaczymy sobie tutaj. Jak widać, bardzo polecany quiz. Więc zacznijmy. Tylko sobie przestawię mikrofon, bo jak zwykle mi przeszkadza. Więc start i tutaj mamy Gdańsk, Gdańsk, Szczecin, Szczecin, w ogóle w Szczecinie jest lotnisko, nie wiedziałem. Bydgoszcz. Tak robię po mapie, więc tutaj bierzemy Modlin, będzie Modlin? Będzie Modlin. Warszawa, będzie Warszawa? A nie, to trzeba napisać Chopin. Chopina może. To Chopin, Chopin? Jest, dobrze. Lublin. I tutaj, jakie tu może być lotnisko? Radom? Radom? Dobrze. Teraz Łódź. Będzie tutaj dobrze. I Poznań. Z Poznania latałem. Poznań. Dobrze, mam Poznań. <laughs> Poznań. Dobra. Poznań. Jeszcze tutaj Gorzów Wielkopolski. Gorzów Wielkopolski. Będzie Gorzów Wielkopolski. No to co to może być? Zielona Góra. Zielona Góra. Zielona Góra. Ja tak strzelam. O, dobrze. Wrocław na pewno. Katowice. Więc tutaj Katowice mamy. Kraków na pewno. Kraków na pewno. Kraków. Nie chciało mi się napisać. Tutaj mamy jeszcze Rzeszów. W Rzeszowie jest lotnisko. Rzeszów. I tutaj mamy ostatnie Olsztyn. Olsztyn. Jupi, mamy trzeci poziom. Amir, Amir. 3000. Jupi, dobra. 15 na 15. 56% uczestników. No ale to przez tą mapę, no tak to bym tego nie podkrywał. Państwa graniczące z Niemcami to jest bardzo łatwe. Dopasuj państwo do kształtu, wersja losowa. Tutaj mamy, tak on to wygląda. Myślę, że uda nam się większość dopasować. No i tutaj będzie Bangladesz. Bangladesz. Bangladesz, dobrze. Co to może być? To nie wiem. Poddajesz się. Co to może być? Brunei? Na pewno, nie? Coś tam Samoa. Piszę Samoa.
Samoa. Nie Samoa. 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 Coś takiego w ogóle istnieje? Ja nie mam pojęcia, co to jest. Powiedzcie mi. Ja wiem, że to jest Kazachstan, Norwegia. Ej, tu się da! Da się zmieniać, dobra. No to tutaj Kazachstan. Kazachstan tutaj. Piszcie. Piszcie. Kazachstan. Kazach. Kazach? Kazachstan może choć. No jak? To jest Kazachstan. A, to mówimy Kazachstan. Tak się pisze? No ja tak piszę po angielsku. Norwegia to jest na pewno. Tutaj co to jest? Teksas? Teksas. Bo to jest wersja losowa. Wiem, Teksas przez X. Teksas. Wiem, że to są kraje, ale... No co to może być, no? Nic innego. Algieria. Zróbmy Algierię. Algieria. Tutaj. Mamy... Co to jest? Co to jest? To Tajwan. Tajwan. To będzie Tajwan. Będziemy mieli Monako. Monako się zawsze rozpozna. Chiny. Chiny. Zjednoczone Emiraty Arabskie. Zjednoczone Emiraty Arabskie. Dobrze. Tutaj mamy San Marino. San Marino. Na pewno San Marino. Meksyk. Meksyk tutaj. Meksyk. Dobra, ja tutaj w ogóle nie patrzę, jak piszę. Następny. Co to jest? Wiem. Guatemala. Guatemala. To jest Guatemala? Na pewno tak się nie pisze. Guatemala. Nie piszcie tak jak ja. No to to będzie Nikaragua. Nikaragua. To co to jest? Honduras. To jest Honduras, dobra. Honduras. A nie, już dobra, już wiem. Kostaryka. Kostaryka to jest. Kostaryka. Co to jest w ogóle? Dobra, nie mam pojęcia. Natomiast to zobaczmy jeszcze coś, co tutaj możemy teoretycznie rozwiązać, bo w fizyce to oczywiście nie działa. Zobaczmy, co można tutaj wpisać, bo ja nie mam pojęcia. No Teksas. Dawaj Teksas. O Jezu, co tu jest? Tu jest Belgia. Nie zauważyłem Belgii. Belgia.
I więcej my coś jeszcze wiemy? Tutaj Panama. Panama. Bo tyle wiemy. Tutaj będzie Mikronezja. Mikronezja. Nie wiem. A, nie chciał się wpisać. Mikronezja. Dobra. Zaraz się poddam. Zaraz się poddam. Moje życie przestanie mieć za chwilę sens. Co to może być? Jak ktoś wie, no to niech podpowie. Ja się poddaję 30 sekund przed końcem. St. Kitts, Kambodża. Gabon to był, a nie Teksas jakiś. Urugwaj. Pomyliło nam się trochę. Tonga, Ekwador. Ja to rozumiem, ja to rozumiem, to rozumiem, to rozumiem i to rozumiem. No ale Gabon też rozumiem, ale to, po co, po co, po co? Jaki mieliśmy wynik? No 65%. Dobra. Jaki następny quiz pewnie pytacie? Sprawdzimy sobie właśnie. I państwa według obszaru satelitarnego. I to będzie bardzo łatwe, bo ja przeglądam mapy Google cały czas. Więc słuchajcie, zaczynamy. Japonia. Japonia. Kanada. Wenezuela. Będzie Wenezuela. Grecja. Grecja była już na okładce, to bardzo łatwe. Madagaskar. Madagaskar. Tutaj będzie Sri Lanka. Sri Lanka. Natomiast tu, co tutaj będzie? Na co my to zaliczamy? Co to jest? Dobra, nie wiem, wpisujemy tutaj. To będzie Tajwan. Tam tu będzie. Tajwan? Nie będzie Tajwanu. To Grecja jest tutaj coraz trudniejsza. Indonezję zróbmy. Indonezja. No, nie, no czemu to się nie chce wpisywać? Indonezja, może dlatego, że nie klikam, to się nie chce wpisywać. Tutaj mamy Oman. Oman to będzie. Oman. Onoma. No nie piszcie tak, jak ja proszę. Oman. No to co to jest? A, Jemen. Jemen. To Jemen. Jemen mamy. Malta. Malta. Tutaj mamy natomiast jeszcze Peru. To Peru, bo Ekwador za mały. Peru. Peru. Dobrze. Co tutaj może być? Brazylia. Brazylia. Ej, to co to jest? To co to jest? A już więcej nie wiem. Chyba. Ale tutaj mamy Kretę. To Kreta może. Kreta.
No to jest wyspa, no, przecież w Grecji. Zobaczcie, tutaj jest Grecja i to jest to? Nie mam pojęcia, ale tutaj jeszcze wpiszmy Maroko. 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 Może coś mi jeszcze przyjdzie do głowy. Nie mam pojęcia, gdzie to może leżeć. Więcej nie wiem. Co? A, Tajlandia to jest? What? A, Tajlandia. Belize. To jest Belize, super do rozpoznania. Vanuatu. Timor Wschodni, mój ulubiony kraj, i Namibia. No to były takie najmniej znane kraje, ale tak to jeszcze mogliśmy zgadnąć tą Tajlandię. I myślę, że to nie było aż takie trudne, aczkolwiek no trochę tam było. 35 układów słonecznego? Nie wiem. Jeszcze zobaczmy, co tutaj jest. Państwa 1945. Stolica Ameryki Południowej. To będzie, myślę, że łatwe dla mnie, bo ja znam ogólnie dużo stolic. Tutaj mam z tyłu mapę nawet w pokoju. Więc tutaj zaczynamy Buenos Aires. Buenos Aires, dobrze. Brazylia. Ej, a Brazylia. A Brazylia. Dobra, Brazylia ogólnie. Enter. Jak nie poprawna odpowiedź, no to wpisujemy Rio, no. Rio de Janeiro. No, dawaj Rio. Co jest? No to co jest w tej Brazylii? Dobra. Santiago. La Paz. La Paz. Sucre. Urugwaj. Ja szczerze nie mam pojęcia, ale jeszcze tutaj znam Peru. Lima. No Brazylia, no to Brazylia wpiszę. Brasila. Co może być? Nie no, nie chcę działać. Brazylia. No ktoś nie chce ewidentnie działać. Zobaczmy, czy tutaj będzie coś takiego, jak myślę. Asuncion to stolica Paragwaju. Suriname będzie. Brazylia. To jest stolica Brazylii. Zaraz to sprawdzę. Pisze się to Brasila. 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 Nie no, nie wiem. Spróbuję jeszcze raz.
Brasilia? A, ciekawe. Ciekawe, ciekawe. Już nic innego nie zgadnę. Dobra, stolic wszystkich nie znałem, ale jeszcze Georgetown tutaj było z Gujany, bo zapomniałem o tym. Montevideo, no akurat tego nie wiedziałem. I zrobiliśmy kilka sobie quizów. No i zobaczmy sobie na C, jakie są stolice. No tylko cztery, no to myślę, że będzie nam trudno, ale ja już wiem jedno. K, nie C, tylko Canberra. A, to nie przez A, Canberra. Ameryka Północna. Co to będzie? Sprawdzę to, ale na C Kair. No to C, Kairo. Zaliczy nam Kairo. Nie zaliczył. Ciekawe. Kapsztad też nie. KP Town. Ogólnie jest tego sporo, jeżeli liczymy po staremu. No po angielsku, nie po staremu. Nic tu innego nie widzę. Z Ameryki Północnej chyba też nie. Zobaczę jeszcze. Nie wiem, czy nam zaliczą ten terytorium zależne, ale K zawsze warto spróbować. K, N, nie. Ale jak to się pisze? Cayenne. To Cayenne. Cayenne nie zaliczy nam. Ale ja już jestem ciekawy, co to może być. Chartum. A gdzie jest Chartum? Czego? Nie wiem. Ten, Sudanu. Chartum. A to nie jest Chartum? Nie wiem. Ale teraz jeszcze ostatni. Kolorowanie flag, część pierwsza, tutaj ze starymi Stanami. I słuchajcie. Mamy kolor. Bierz biały. Tutaj będzie biały. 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 Co? O co w tym chodzi w ogóle? To nawet nie ma najmniejszego fizycznego sensu. Najbardziej ruchliwe porty kontenerowe. Zobaczymy flagi Europy, ja jestem dobry z flag. Lecimy. Niemcy.
Wielka Brytania, Szwecja, Francja, Norwegia, Hiszpania, Grecja, Portugalia, Finlandia, Islandia, Malta, teraz Dania, następne Rosja, Irlandia, Holandia, Bułgaria, Polska, Polska, dobra, Luksemburg, Węgry, Węgry. Dobry czas mam chyba. Łotwa, Albania, Włochy, Monako, Austria, Austria. I mamy Macedonię. Macedonię. Ej, to już od razu weszło, a nie północna. Ukraina, San Marino, San Marino, Watykan. Ile tego jeszcze? Ej, dużo. Dobra, lecimy dalej. Serbia, Belgia, Szwajcaria, Czechy, Chorwacja, Liechtenstein, bo to się pisze tak. Czarnogóra, Czarnogóra? Czernogóra napisałem. To Czarnogóra, weszło. Litwa, Słowenia, Estonia, Rumunia, Białoruś, Białoruś, Białoruś. Białoruś. Dobra. Wyłączę caps locka. I teraz tutaj Bośnia. Bośnia. Starczy Bośnia i Hercegowina. Andora. Słowacja. Kosowo. Mołdawia. Mamy wszystkie! 100%? 100%. 45 flag zrobiliśmy. To był, myślę, nasz ostatni quiz. Tutaj zrobiliśmy jakieś, nie wiem, 4-5 quizów. Jeżeli chcecie więcej takich długich filmów, to napiszcie mi pod komentarzem, na przykład niech ktoś napisze, kto chce więcej takich quizów, łapka w górę, no to ja będę wiedzieć, bo ja często to przeglądam. Ja się z wami żegnam.